Siema widzowie, wow, dawno dla was tutaj nie nagrywałem, dawno się do was nie odzywałem, ale przyszedł ten czas, żeby właśnie nagrać ten odcinek. Miałem go nagrać w styczniu, trochę się opóźniło, nagrywam go dopiero w marcu. Jak teraz oglądacie, to jest najprawdopodobniej szóstego marca, więc z tego miejsca chciałbym życzyć najlepszego Dnia Kobiet, wszystkiego najlepszego. Nie, jest, nie umiem składać życzeń, okej, jestem słaby z tym, no ale wszystkiego co najlepsze w tym dniu, żeby każda kobieta czuła się wyjątkowa, żeby każda kobieta czuła się w tym dniu szczęśliwa. W sumie powinna się na co dzień czuć szczęśliwa, ale w ten dzień jeszcze bardziej. No ale ogólnie przechodząc tutaj do meritum sprawy, przechodząc tutaj do głównego celu tego odcinka, przychodzę do was z pytaniem. Jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jak widzicie. Tak, przetrwaliśmy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Chciałem się was spytać, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. I nie chodzi mi o to, że na przykład napiszecie gry. No dobra, ktoś napisze gry, spoko, ale jak już piszecie gry, co nie, to napiszcie mi szczegóły. Powiedzcie mi na przykład gry, okej, jaka? Na przykład, nie wiem, Fortnite, Minecraft, C S, Roblox, chociaż nie, dobra, może nie aż tak nisko, <laughs> żartuję oczywiście, ale no napiszcie mi, co wy byście chcieli zobaczyć na tym kanale, czy właśnie coś w stylu A K D J Pallaside, takie straszne historie, straszne numery, yy, coś takiego paranormalnego, czy chcecie właśnie gry typu Fortnite, C S, LOL, jakieś wyzwania w Fortnite i tak dalej, i tak dalej. Piszcie mi to wszystko, wszystko w komentarzu, już się tutaj zaczynam trochę gubić. E, oczywiście też mi piszcie, czy chcecie jakieś urbexy, czy chcecie coś takiego in real life, jakieś vlogi, nawet telefonem, ale bym się postarał dla was nagrać. E, dajcie jakieś pomysły, bo jednak chcemy ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok trochę zmienić, żeby był trochę inny niż poprzedni, bo w poprzednim tylko streamowaliśmy. Do streamów zaraz przejdziemy. I tak to głównie wyglądało, ok? Właśnie wracając tutaj też do streamów, jeśli chodzi o to, piszcie mi, co chcecie na nich, czy chcecie Ome, czy chcecie jakiś przegląd YouTube'a, czy chcecie przegląd TikToków, czy, czy chcecie gry. Piszcie mi, co chcecie, bo ja naprawdę chcę zrobić to, co wy chcecie. Ja jestem tutaj specjalnie dla was, żebyście wy mogli pobawić się na odcinkach, na strumykach, no żebyście po prostu czuli się dobrze. O właśnie, że na przykład, nie wiem, wrócicie do domu piętnasta trzydzieści, czy tam szesnasta, nie wiem, będziecie mieli obiad i tak sobie odpalicie jakiś odcinek właśnie do obiadu, żeby sobie pooglądać, żeby sobie jakoś miło spędzić czas. Co wy byście chcieli? Oczywiście streamy, jak jest szkoła, yy, są piątek, sobota, niedziela, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Jak są dni wolne, dwudziesta pierwsza trzydzieści to jest niezmienne. Właśnie jak jest szkoła, streamów w czasie tygodnia, czyli od poniedziałku do czwartku, raczej nie będzie. Jak już będą, no to oczywiście dam wam znać na Instagramie, który będzie albo tu, albo tutaj, zobaczymy jeszcze. Polecam wejść zaobserwować i tam właśnie będą wszystkie informacje, kiedy będzie live, kiedy będzie odcinek, kiedy będzie stream. Stream, odcinki, jak już zacznę tak nagrywać pełną parą, jak już będę miał pomysły, będę wiedział, co wy chcecie, będę próbował wrzucać dwa razy w tygodniu, może trzy, jak się uda. I albo to będzie wtorek, czwartek, godzina szesnasta trzydzieści, albo to będzie poniedziałek, środa plus czwartek, godzina szesnasta trzydzieści. Ale to jest jeszcze zależne, zobaczymy, jakie będą pomysły i, i co będziecie chcieli.
Bo na przykład właśnie ktoś napisze, że chce gry, tak jak mówiłem na początku odcinka. To niech się rozwinie dalej, niech się nie boi, niech się nie boi właśnie dać pomysłu, jak chce gry, to niech na przykład napisze Fortnite, wyzwanie tylko zielone bronie, albo Fortnite bez budowania challenge. Chcecie straszne filmy? No to piszecie, że tak, chcemy straszne filmy. Chcecie straszne historie? Chcemy straszne historie, plus jeszcze wy możecie pisać swoje jakieś takie straszne historie, czy to mi na Instagramie, czy możecie mi podsyłać na maila, który zawsze znajduje się w opisie. Ja oczywiście będę je brał do odcinka, będę tutaj przybliżał. Chcecie na przykład straszne numery, napiszcie mi to w komentarzu, bo ja też nie siedzę w waszych głowach i też nie umiem się, nie, no, znaczy nie umiem, nie mogę się zawsze domyślić, czego wy oczekujecie ode mnie, co wy ode mnie chcecie. Ja was oczywiście zaskoczę w tym roku czymś nowym, czymś, co się zbliża wielkimi krokami, ale no nie mogę jeszcze za dużo zdradzić oczywiście. A wy możecie mnie zaskoczyć łapami, subami, komentarzami pozytywnymi, negatywnymi, wszystko, nawet każdą krytykę nawet przyjmę, żebym wiedział, co mogę zmienić. Eee, tylko wy musicie mi dawać znać w komentarzu, wiecie o co chodzi, ale się rozgadałem, o kurczę. Dobra, ale nieważne. No i podsumowując to wszystko, ja będę się zabierał dla was za nagrywanie odcinków, oczywiście z gier, z różnych rzeczy takich, yy, które wy mi podeślecie w komentarzu, w pomysłach i zawsze po każdym odcinku, nieważne czy to będzie gra, czy jakaś inna rzecz, zawsze mi piszcie kolejne pomysły, żeby te pomysły były, były, były i one się nie kończyły. Chcecie na przykład pod jednym odcinkiem z Fortnite'a napiszecie mi, dawaj coś takiego z realnego życia, z twojego życia, jak wygląda twój typowy dzień. Spoko, ja się biorę za nagrywanie, nagrywam dla was. Pod kolejnym filmem chcecie, dawaj straszne numery, no to ja wtedy siadam przy komputerze i zaczynam nagrywać dla was straszne telefony, straszne numery. Chcecie Fortnite'a znowu, ja się biorę za nagrywanie, no i nagrywam, nagrywam wam Fortnite'a, tylko wy musicie dawać mi te pomysły. Wy je daje, wydajecie pomysły, ja je realizuję i razem wbijamy dziesięć tysięcy, bo to jest właśnie cel na dwa tysiące dwudziesty rok. Ja dziękuję za oglądanie, możesz zostawić suba, łapę, komentarz, wszystko co chcesz i trzymaj się, żółwik dla ciebie.
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.